Siemanko, z tej strony GeriXome, przygotowanie monitora, o Jezu, dobra, nie. Ogólnie chciałbym wam teraz zademonstrować mój najlepszy drop z misji. AWP Słońce w znaku lwa, w stanie lekko używany. Chodzi po około 4,5 euro. No i skrzynka Wildfire, którą sprzedam za niedługo. Ogólnie tak, w Gemini mamy już odblokowane to, przeszliśmy. Z kuzynem co to jest? Franz, no problem, z którym musimy się zmierzyć. Aha, czyli to samo, a tutaj 30 z AWP, a tu osiągnij zwycięstwo, zdobywając pieniądze, zdobędziesz tego z nagród za zabójstwa. Oj, oj, oj. Aha, tutaj zdobywając. Aha, czyli tutaj też pieniądze chyba się będą dropić. Tak, raczej się pieniądze będą dropiły, a tutaj mamy Vertigo. 5 z Negeva. Okej, a na Miki tutaj z Glocka dużo. Dobra, sądzę, że sobie poradzimy, tak w razie W. Także mam nadzieję, że się spodobało i do następnego odcinka. No przyznajcie, bardzo dobry skin jak na drop. <laughs>